Hej, tu w kolejnym moim odcinku ciąg dalszy nastąpi w moim serduszku. Coś tam mi wyłączyło kamerkę. Miałam za mało braku plików, bo ja robię tysiące filmików i musiałam parę rzeczy usunąć. E, tu jest moje to serce. W sumie to już wyschło, na szczęście. I możemy zacząć pisać napisem. I miałam wam pokazać ten nowy lakier. Wcześniej robiliśmy tym, a teraz sobie tym. Piszemy Love Life. I tak. Love. Love. Tu jest. A life napiszemy może. Tak, żeby odróżnić te kolory od siebie. To jest love. Jezu, zaszalejemy i napiszemy live tym. <laughs> Live odróżnimy. Lila. Fajnie to. Life. Life. A, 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 i, i, i. I teraz, i teraz, i teraz już to mamy, mamy, mamy. Postarajmy się więc jakoś zrobić kosmicznie, żeby było tak. Mamy napis, mamy napis. Tu jest napis. Love Life. Jak się teraz to smażę tam. Biorę mój lakier.
Ym, to tu tylko będą takie rogi coś. Bo na pewno całej kartki tego nie zrobimy, ponieważ po pierwsze, jak mi się coś się rozmoże, a na przykład ten napis, to chyba się zabija, a po drugie nie mam cierpliwości, ręka mi się bardzo trzęsie, więc i tak robię inaczej. Love you life. Idźcie do góry, robiony jest. To serce do tego, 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 do tego. Dam mieszankę mojego ulubionego. Ja, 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 ja. Let me touch you. Dobra. Róg. Róg. Umówmy się, że może, ale to może, może w następnym odcinku zrobię, zrobię, zrobię tak. Do końca. W sumie to może być już tak do końca. Jeee. O, biały! Jeszcze damy, jeszcze damy biały, bo ja tego nie skończyłam. Damy taki. Żeby było błyszcząco. O.
Co ty robisz, Ania?
A, mama mia. I tutaj jest takie oto błyszczące serce. No i tak wygląda mój pierwszy rysunek na tym oto zdjęciu, jak widać. Bardzo mi się podoba. Chyba e, na kamerce widać, że będzie rozmazane serce. To jest wszystko tu, tylko jedynie te fioletowe. Tak to różne serce się. No, no i tak wygląda mój rysunek. I piszcie w komentarzach. Będę pisać imienia każdego lakierami. W następnym odcinku pokażę swoje imię. Pa! Dziękuję za oglądanie jeszcze wam raz. Yy, lajkujcie, subskrybujcie, łapki w górę i nie hejtujcie. Nas nie zwracam uwagi. Dobra, pa.